Chroniczny stres pogarsza odporność, przyspiesza starzenie się, zwiększa ryzyko chorób serca czy problemów jelitowych, ale także prowadzi do rozregulowania gospodarki hormonalnej. Otyłość to poważny czynnik ryzyka aż trzynastu rodzajów raka, a w szczególności jelita grubego, piersi, macicy, wątroby, nerek. Każdy wzrost B M I o pięć punktów wiąże się aż z czterdziestoprocentowym wzrostem ryzyka zgonów. Dyslipidemia i wysoki poziom L D L i nie H D L cholesterolu. Podwyższony zły cholesterol nie boli, ale każdy wzrost L D L o czterdzieści nanogramów na mililitr wiąże się ze zwiększonym ryzykiem zawału serca i udaru mózgu aż o dwadzieścia pięć procent, a około dwie trzecie polskich mężczyzn ma go za wysoki, dowiadując się o tym dopiero w momencie zawału. Nadciśnienie, narastając stopniowo, może nie dawać wyraźnych objawów, a pozostaje jednak kluczowym czynnikiem ryzyka zawałów serca i udarów mózgu. Wysoki poziom glukozy. Cukrzyca typu drugiego dotyczy ponad pół miliarda ludzi na świecie. Nieprawidłowo zarządzana przyczynia się do ślepoty, amputacji kończyn dolnych, niewydolności nerek u dorosłych czy uszkodzenia nerwów obwodowych.